Witajcie kochani, dzisiaj kolejny box mitologiczny, tym razem aztecki. I w następnym miesiącu nie będzie boxa od Magical Suitcase, tylko będzie ten, nordyc ten nordycki. A za dwa miesiące być może nie będzie żadnego. No chyba że zarobię. Ale wracając do tego boksa. Czerwony. Czerwony. Papierek. Odłożę na bok. Zerkniemy tylko, ile mam, mam przedmiotów. dwanaście przedmiotów. Jakieś takie coś. Doczytamy, co to jest. Może tatuaż albo nalepka. Taka wprasowanka na koszulę. O! Owocowe żelki. Ofiara, ofiara dla Quetzalcoatla. O, to pewnie żelki serca. Bo to się ma na serce. Podusia z bizonem. Quetzalcoatl, czyli pierzasty wąż. Herbatka, herbata asan, cukrowe gwiazdki, żurawina, suszone jabłko, papaja. Zobaczymy. Taki dosyć egzotyczny boks. Za dwa miesiące ma być rzymski. Bardzo bym chciała, ale właśnie nie wiem, czy będzie mnie stać. Książka. Na szlakach duchowości Majów. Spokojne przeczytanie. Poszukiwanie prawdy o współczesnych Majach. I co tutaj mamy? Prażona kukurydza w miodzie. Tu pewnie będzie świeczka. Tak, tu jest świeczka. O, teraz już na wszystkich grawerują. Mitologia Majów. Koniec świata, strach i las. Pięknie pachnie.
O, Pumex. Szkoda, że jeszcze w żadnym boksie, gdzie zamówiłam, nie trafiłam na olejek. Taki kalendarz Majów. Myślę, że to kalendarz Majów. A tutaj? Obstawiam, że druga świeca. Nie, kubek. Coś dużo tych kubków mam, aż mi się przestają mieścić. Znaczy mi i mojej rodzinie. Bo nie mieszkam sama. O. O azteckim bogu deszczu. O, i kalendarz. Ciekawe, czy moi rodzice zgodzą się przy, przywiesić, ale myślę, że się zgodzą. Bardzo ładne. Bardzo udany boks. Tylko zobaczymy teraz, co z tymi żelkami. Czy to będzie jeden wielki żelek serca? E, to jakby fragmenty serca. Mmm, pyszne. O. Wiem. Żelki w kształcie ludzkich twarzy, aztecki tatuaż. Muszę sobie zrobić, to pewnie taki na wodę. Herbata. Ekologiczna świeca, przysmak z kukurydzy, poduszka, kubek, drewniany kalendarz Majów, książka, kalendarz do podwie- powieszenia na cały rok, garść wiedzy od Oli Olacz, Ka- kawałek prawdziwego wulkanu. Kawałek wulkanu to pewnie to, bo tym jest pumek z kamieniem wulkanicznym. Och. Tak, miałam rację, że to tatuaż. Pewnie taki na wodę, co się potem będzie zmywać.
Nie podali, jak go zrobić, a szkoda, bo bym miała pewność. I ten kalendarz jest fajny. Porządny, drewniany. Podsumowując, booxs bardzo fajny. I nie wiem, czy nie ograniczę się tylko do mitologicznych.